Dzień dobry, z tej strony Rafał Sabek, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku, który zaczynamy tradycyjnie od omówienia sentymentu. Ten na początku czwartkowej sesji się pogarsza. Po tym jak Donald Trump znowu uderzył we wrogie tony wobec adresem Chin, obarczył przedstawicieli gospodarki państwa środka o brak odpowiednich działań, jeśli chodzi o rozwój pandemii koronawirusa, dezinformację Stanów Zjednoczonych, dezinformację krajów Zachodu, Europy. Bezpośrednio obwinił chińskiego prezydenta Xi, co nie zdarzało się wcześniej, bowiem nazywał go wielokrotnie swoim przyjacielem. Także widać, że obecna sytuacja wpływa znacząco na pogorszenie amerykańsko-chińskich stosunków handlowych i stąd wzrost awersji do ryzyka, aczkolwiek należy go rozpatrywać cały czas w kontekście lekkiego odreagowania wczorajszych wzrostów. Wczoraj widzieliśmy blisko dwuprocentowe odbicie na Wall Street. Indeks dobijają ponownie do popandemicznych ekstremów i no, w takim środowisku z pewnością potrzeba kolejnego impulsu, żeby udało im się wyjść na nowe szczyty. No, potencjalnie mogły, mógłby, mogły być nim dzisiejsze dane P M I dotyczące koniunktury w maju. I choć oczywiście poprawia się ona wobec tego, co miało miejsce w kwietniu, kiedy widzieliśmy historyczne minima na praktycznie wszystkich indeksach, no to jednak no, w dalszym ciągu znajdujemy się daleko pod powierzchnią, jeśli chodzi o aktywność gospodarczą, głęboko, ma miejsce głęboka recesja. Jeśli chodzi o dane z Francji, które były opublikowane jako pierwsze, no to wskaźnik oczywiście zarówno dla przemysłu, jak i usług odbił, ale no daleko jeszcze do granicznej wartości pięćdziesięciu punktów. W przypadku wskaźnika dla przemysłu mamy czterdzieści trzy, w przypadku wskaźnika dla usług prawie trzydzieści punktów. Podobnie wyglądają dane z Niemiec, zatem widać, że no, do odbicia jeszcze długa droga i maj, choć przynosi odmrożenie gospodarki, no to jednak jeszcze firmy nie najlepiej odbierają obecny poziom koniunktury i stąd no, umiarkowany optymizm co najwyżej, jeśli chodzi o te dzisiejsze dane. No pytanie oczywiście, znaczy dane z całej strefy euro, no to już jak poznaliśmy z Niemiec i z Francji, no to wiemy, jakie będą. Pytanie o Wielką Brytanię i po południu oczywiście większą Stany Zjednoczone, jak tam wyglądała koniunktura.
Jeśli chodzi o Wielką Brytanię, no to mm, oczywiście dane P M I mogą być istotne, aczkolwiek no tutaj większą rolę odgrywają w ostatnim czasie ponownie negocjacje związane z Brexitem, które nie wyglądają różowo. Mamy ponownie do czynienia z wzrostem napięć pomiędzy Wielką Brytanią a przedstawicielami Unii. Od początku tygodnia notowania brytyjskiej waluty odbijają, aczkolwiek no, musimy pamiętać o tym, że to odbicie jest wynikiem poprawy nastrojów, trochę ogólnej tendencji na rynku walutowym, a nie no, samej siły funta, bo ta pozostawać może nie najlepsza. Wczoraj widzieliśmy, że eurodolar na fali poprawy sentymentu zbliżył się do jeden dziesięć i no dzisiaj utrzymujemy się poniżej tego poziomu. Jeśli chodzi o samą amerykańską walutę, no, wczorajsze minutki z ostatniego posiedzenia F O M C nie dały wiele informacji wobec tego, czego możemy się spodziewać w najbliższym czasie, zatem sentyment rynkowy powinien odgrywać kluczową rolę, jeśli chodzi o podejście do amerykańskiej waluty. No i pytanie, czy indeksom uda się wyjść na nowe szczyty popandemiczne, czy nie. Jeśli tak, no to i na eurodolarze zobaczymy poziom powyżej jeden dziesięć. No jeśli nie, no możemy zobaczyć zejście w kierunku jeden zero osiem. Jeśli chodzi o sytuację na rynku surowcowym, no ta w przypadku notowań ropy wygląda no w przeciwieństwie do tego, co widzieliśmy w kwietniu, wyśmienicie. Notowania, patrząc już od, na przestrzeni ostatnich e, trzech tygodni, no, zyskały sto procent, odkąd ta sytuacja z ryzykiem spadku notowań czarnego złota poniżej zera się trochę ustabilizowała. W T I wychodzi powyżej trzydziestu czterech dolarów za baryłkę. Wczorajsze dane amerykańskiego Departamentu Energii wskazały na silny spadek stanów magazynowych ropy po prawie o pięć milionów baryłek. To, to były, to, to były dość nieoczekiwane informacje, choć oczywiście wcześniejszy raport A P I pozostawał spójny z tymi danymi i jeśli chodzi o samą godzinę publikacji danych, dość umiarkowana reakcja rynkowa, aczkolwiek jeśli patrzymy na szerszy kontekst, spadek stanów magazynowych ropy w Stanach Zjednoczonych zdejmuje z rynku ryzyko, to które sprowadziło w kwietniu notowania ropy na ujemne poziomy. To problemy ze składowaniem surowca już chyba nie są aktualne. Jeśli chodzi o perspektywy, no te się poprawia-, poprawiają. Z jednej strony jeśli chodzi o ożywienie popytu, z drugiej o ograniczenie produkcji, no i to wszystko jak najbardziej wspiera scenariusz, jaki kreśliliśmy chociażby przed miesiącem, wejścia notowań w W T I w kierunku czterdziestu dolarów za baryłkę w perspektywie kolejnych miesięcy. No tutaj dobijamy do ważnej, do ważnej strefy oporu. No, zostaje tutaj do pokonania do czterdziestu dolarów za baryłkę luka, która się wytworzyła po tym, jak kraje kartelu OPEC zerwały na początku marca współpracę ze sobą. Jeśli chodzi o notowania złota, to w dniu dzisiejszym, jak pogarsza się sentyment na rynku akcyjnym, też tanieje, ale no tutaj te ryzyka są cały czas skierowane w górę, no i nie można wykluczać dalszej wędrówki w kierunku tysiąca ośmiuset dolarów za jedną uncję. Zobaczmy na koniec, jak sobie radzi złoty. Złoty ten tydzień za, może zaliczyć do udanych, bowiem notowania euro P L N spadły w kierunku cztery pięćdziesiąt trzy. No ale dzisiaj widzimy, że ten sentyment się trochę pogarsza. Jeśli chodzi o ostatnie dni, no też oczywiście wzrosty na eurodolarze przez amerykańskie waluty sprzyjało notowaniom złotego. No i pytanie, jaki będzie ogólny sentyment, czy będziemy widzieli kontynuację wzrostów na rynku akcyjnym i przeceny dolara. I jeśli tak, to euro P L N może mierzyć, może liczyć na zejście w kierunku cztery pięćdziesiąt. No jeśli nastąpi cofnięcie na rynku akcyjnym, a dolar zacznie dorabiać straty, no to tutaj możemy nawet liczyć się z ryzykiem wyjścia powyżej tych ostatnich maksimów na cztery pięćdziesiąt siedem. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa na dziś. Bardzo serdecznie dziękuję i ze swojej strony zapraszam na jutrzejszy poranny przegląd rynku, jak zwykle przed godziną dziesiątą. Do usłyszenia i pozdrawiam.